Baśń z Birmy. A folktale from Burma. Stary, mądry człowiek. The Old Wise Man. Pewnego dnia starszy mężczyzna sadził małe sadzonki mango wzdłuż płotu obok swojego domu. One day, while an old man was planting small saplings of mango plants along the fence of his house, właśnie przechodził tamtędy książę. A prince happened by. Staruszek zaproponował owoce mango księciu. The old man offered mango fruits to the prince. Wasza wysokość, czy mogę podarować waszej wysokości dojrzały owoc mango? Zapytał staruszek. Your Highness, may I present a ripe mango to you? Asked the old man. Dziękuję, dziadku, powiedział książę. Thank you, Grandpa, said the prince. To jest smakowite, dziękuję ci bardzo. This is delicious, thank you so much. A mogę zadać ci pytanie, dziadku? Zapytał książę. May I ask you a question, Grandpa? Asked the prince. A ile ty masz lat? How old are you? Ja mam osiemdziesiąt lat, odparł staruszek. I am eighty years old, replied the old man. Widziałem, jak sadzisz sadzonki mango, kiedy tu przyszedłem. I saw you planting the sapling of mango plants when I got here. Ale myślałem, że nigdy nie będziesz się mógł cieszyć owocami z drzew mango, które sadzisz dzisiaj. But I thought you will never get to enjoy the fruit of those mango trees you are planting today. Dlaczego ty się tak wysilasz, żeby wykonywać tę całą pracę? Zapytał książę. Why are you bothering to do all the work? Asked the prince.
Staruszek zamilkł na chwilę, a potem wyrecytował swą odpowiedź. The old man paused for a moment and then recited his reply. Te smakowite owoce mango, które wasza wysokość właśnie zjadł, pochodziły z drzew, które zasadził mój dziadek dla mojego ojca i dla mnie. Those delicious mangoes that you have eaten came from the trees that my grandfather planted for my father and for me. Teraz ja sadzę sadzonki rośliny mango. Now I am planting the sapling of the mango plants, którego owoce będą jedzone przez mojego syna i wnuki długo po tym, jak mnie nie będzie. The fruits of which will be enjoyed by my son and grandsons long after I am gone. Po tym, jak książę usłyszał tę odpowiedź, after the prince heard the answer, podziękował starcowi i dał mu pierścień z rubinem w dowód wdzięczności za tę bezcenną lekcję. He thanked the old man and gave him a ruby ring in return for his invaluable lesson. Dziękuję ci z całego serca, dziadku. Thank you very much, Grandpa. Za mądrość, której się dziś od ciebie nauczyłem. For the wisdom I learned from you today. Teraz dokładnie rozumiem to, co ty robisz, powiedział książę. I clearly understand what you are doing, said the prince.
Od tamtego dnia, from that day on, książę zawsze troszczył się o innych ludzi. The prince always cared for other people, zwłaszcza o swoich poddanych, especially his subjects. Robił wszystko, co w jego mocy, aby uszczęśliwiać drugich. He did everything in his power to make others happy. I był bardzo kochany przez swoich ludzi do końca swoich dni. And he was well loved by his people until the end of his days.
ကျွေးကြောညာကျွေးကျွေးကြောညာညာညာ
Bye. Bye.